Aero Camp to jest nowa inicjatywa Podkarpacie, Mielec, miasto z lotniczą duszą, gdzie wszyscy się cieszą z możliwości obcowania z lotnictwem. My to czujemy i to dodaje nam skrzydeł. W ramach tego dobrego ducha zaprosiliśmy tutaj dwóch mistrzów świata, którzy w relacji 1 na 1 przekazują swoją wiedzę kolejnym adeptom. Ktoś, kto już latał na akrobację, może zdobyć nowe doświadczenia, może jakiś tutaj myk, który potem na zawodach dodatkowe punkty daje. Ktoś, kto jeszcze nigdy nie latał, może na akrobację oczywiście, może wsiąść do takiego samolotu z mistrzem świata i wykonać wiązankę, zobaczyć, na czym w ogóle akrobacja lotnicza polega. Ja osobiście uwielbiam akrobację. To są fikołki na niebie, gdzie świat wiruje, mnóstwo pozytywnych endorfin, mnóstwo fantastycznych wrażeń. No, na poziomie zawodniczym to już jest dość ciężka praca, którą trzeba włożyć, ale tak naprawdę dla każdego. Piloci w zasadzie akurat teraz, ponieważ to dość krótki termin był od ogłoszenia pomysłu do realizacji, tak naprawdę zorganizowaliśmy to w ciągu 2 tygodni, więc przyjechali piloci z Polski, ale już mieliśmy telefony z zagranicy również, ponieważ tak dobrą praktyką na świecie jest, że piloci, którzy zdobywają laury na zawodach międzynarodowych, są mistrzami świata, szkolą pilotów na całym świecie. W związku z czym chcemy, żeby tutaj do Mielca przyjeżdżali, przylatywali piloci tak naprawdę z całego świata, żebyśmy my tutaj mogli nadawać szlify kolejnym może mistrzom świata. To jest pierwsza edycja, więc wiele rzeczy jakby weryfikujemy na żywym organizmie, czy nam to działa, nie działa, co poprawić na przyszłość. Ponieważ feedback ze strony środowiska był dość duży, więc myślę, że będziemy robili kolejne edycje. Trudno mi powiedzieć w tej chwili, czy to będzie jeszcze w wakacje, czy już po wakacjach, czy jeszcze za jakiś czas. Na pewno nie zaniechamy tej formuły, bo jest ona po prostu warta kontynuacji.